Jest cienka linia między inspiracją a porównywaniem się. Często jest tak, że trudno nam to rozpoznać, dopóki nie poczujemy jakiegoś dyskomfortu w ciele. Inspiracja otwiera, a porównywanie się zamyka. Inspiracja mówi, jeśli ty możesz, to i ja mogę. Dodaje nam skrzydeł, motywuje nas do działania, inspiruje nas do zrobienia kolejnego kroku. Natomiast porównywanie się raczej ma taki komunikat, że nie jestem wystarczająca, wystarczający do tego, żeby osiągnąć to samo, co ty. Jeśli się inspirujesz, to wytwarza się w tobie ochota na to, żeby zrobić ruch, dokonać w życiu jakiejś zmiany. A jeśli się porównujesz, to deprecjonuje to twoje osiągnięcia. Masz poczucie, że zatracasz siebie, przestajesz ufać sobie i przestajesz widzieć sens w tym, co robisz. I w dobie internetu i ciągłego scrollowania, ja się na tym złapałam, że zaczęłam się porównywać z innymi. Scrollowanie powodowało u mnie stany lękowe, stany smutku, stany tego, że zaczynałam nie lubić siebie, mieć takie poczucie, że wszyscy inni potrafią, robią to dobrze, tworzą, a ja, ja nie mogę, bo ja się do tego nie nadaję, bo ja jestem niewystarczająca, bo ja tak nie umiem. Wykrzesać z siebie tą inspirację i pokazać światu mnie tak naprawdę. I tak samo jak ty siebie, pokaż światu siebie, swoją indywidualność, swoją unikalność. To ja zaczęłam, złapałam się na tym jakiś czas temu, kop- kopiować, starać się robić to, co oni robią. No i niestety nigdy nie ujrzycie tych filmików, które nagrałam, będąc kopią innej osoby, bo to była kopia innej osoby. Później jak miałam to wrzucić do internetu, pomyślałam sobie jakby what the fuck, w ogóle z czym do ludzi? Dlaczego po pierwsze oszukujesz siebie i nie dajesz sobie możliwości się pokazać tak naprawdę światu? Dlaczego też próbujesz oszukiwać ludzi, przedstawiając siebie, ale nie naprawdę siebie? Więcej scrollowałam, im bardziej byłam w internecie, tym czułam większy niepokój, większy lęk. Miałam takie poczucie, że ludzie zabierają mi spokój, że jak oni mogą w ogóle tworzyć w internecie, jak oni mogą non-stop pokazywać, jakie mają życie. Frustrowałam się, że ja nie potrafię go tak dobrze sprzedać na social mediach, jak to robią inni ludzie. Mimo że mieszkam w Hiszpanii i mogłabym z tego robić content, to nie robię tego, dlatego że to nie jest zgodne ze mną, z tym, jak ja chcę się pokazywać światu. To nie jest zgodne z tym, jak ja chcę dawać wartości światu. Moja droga jest taka, że byłam tam, gdzie było ciemno, gdzie nie lubiłam siebie. Byłam tam, gdzie nie kochałam siebie. Byłam tam, gdzie nie miałam do siebie zaufania. Byłam tam, gdzie nie wierzyłam w swoją kreatywność. Byłam tam, gdzie wszyscy inni wiedzieli lepiej niż ja, jak ma wyglądać moje życie. Dzisiaj jestem tu, zyskuję wiarę w siebie, stawiam siebie na pierwszym miejscu, nie w egocentrycznym znaczeniu tego słowa, ale stawiam siebie jako priorytet w moim życiu. Tak samo jak ty.